Cześć, z tej strony Filip Jackowiak. W tym nagraniu opiszemy sobie zakładkę rynek w platformie handlowej Meta Trader 4. Zakładka ta umożliwi Tobie dodawanie i odejmowanie dowolnych instrumentów, na których chcesz handlować, na których pozwala handlować Tobie Twój broker. Umożliwi Tobie również sprawdzenie, jaki jest aktualny spread, jak i inne bardziej szczegółowe informacje dotyczące handlu na instrumencie. Zakładkę rynek włączamy tutaj, po lewej stronie, wciskając również skrót klawiszowy Ctrl plus M, tak jak widać. I w zakładce rynek masz wszystkie instrumenty finansowe, na których pozwala Tobie handlować Twój broker. Oczywiście widok domyślny najprawdopodobniej nie będzie tak wyglądał, więc pozwól, że zrobię jedną rzecz, mianowicie ukryj wszystko. Troszkę przesadziłem, bo najprawdopodobniej będą tutaj główne pary walutowe, ale za chwilę zobaczysz, w jaki sposób możemy sobie je tutaj umieścić. Bo jeżeli damy sobie teraz na pokaż wszystko, to wszystkie instrumenty finansowe, na których możemy handlować, nam się ukażą. Natomiast też nie do końca o to chodzi, bo jest tego, tak jak widzisz, trochę dużo. Co mamy dalej? Mamy cenę bid i cenę ask. Cena ask jest oczywiście ceną, po której możesz kupować, cena bid jest ceną, po której możesz sprzedawać. Coś, co mamy w tej kolumnie po prawej stronie, to jest aktualny spread, zaznaczony tym wykrzyknikiem i go też najprawdopodobniej włączonego mieć nie będziesz. Żeby go aktywować, klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na dowolnym instrumencie finansowym i tutaj klikamy na spread. Możemy to też również wyłączyć, jeżeli nie chcemy mieć tego akurat włączonego. Z opcji, które mamy dalej, możemy pokazać ceny high and low. To są ceny, najwyższe szczyty i najwyższy szczyt, najniższy dołek dnia dzisiejszego na każdym z tych instrumentów, więc wygląda to w ten sposób. Ja to sobie akurat schowam, bo tego nie potrzebuję. I przejdę może do tego, w jaki sposób usuwać poszczególne instrumenty, jeżeli nie chcemy mieć ich tutaj w tym spisie. Bardzo prosta rzecz, klikamy po prostu prawym i ukryj. Jeżeli chcemy, żeby ten instrument się pojawił, może nam łatwiej będzie, jak ukryjemy wszystko, to musimy kliknąć prawym, następnie klikamy symbole i tutaj mamy wszystkie instrumenty finansowe, na których pozwala handlować mi akurat mój broker. Jeżeli chcę dodać przykładowo AUDCAD, klikam dwukrotnie i ten instrument już jest na mojej liście tutaj. Ewentualnie druga opcja, klikam sobie i jeszcze raz na pokaż. Tak możemy dodawać pojedyncze instrumenty finansowe. Możemy sobie zrobić listę, przykładowo jeżeli mamy, nie wiem, 5 czy 10 instrumentów, na których handlujemy najczęściej, to przykładowo takie 3 tutaj i klikamy sobie zestawy, możemy sobie dać zapisz jako. Dajemy sobie jakąś nazwę, damy sobie nazwę test Zapisujemy. Teraz jeżeli pokażę wszystko albo włączę jakąś inną listę, to z łatwością będę mógł sobie wrócić do tej listy, którą stworzyłem przed chwilą. Lista test i mam te trzy pary walutowe, na których handluję najczęściej. Z takich jeszcze bardzo istotnych rzeczy, klikając na prawym na danym instrumencie finansowym i dalej specyfikacja, otworzą się bardziej szczegółowe informacje co do warunków, jakie daje Tobie Twój broker, jeżeli chodzi o handel na tej parze walutowej, na tym instrumencie. Najważniejsze, pamiętajcie, jest ten swap pozycji długiej oraz krótkiej i czy ten trzydniowy swap jest naliczany tylko w środę, czy też w inne dni. Zwracajcie na to uwagę, bo to też jest bardzo istotne. Kolejna rzecz, jaką można zrobić, to oczywiście przykładowo otworzyć nowy wykres. Jeżeli przeciągniemy, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą, daną parę walutową, dany instrument na okno, to nam po prostu się podmieni ten instrument. Jeżeli chcemy otworzyć nowy, możemy kliknąć prawym okno wykresu. Tylko wtedy to okno wykresu będzie w układzie domyślnym, takim graficznym, więc też ewentualnie będzie trzeba to zmienić, jeżeli mamy zapisany szablon, to tym bardziej. Nowo otwarte okna, tak jak widzisz, pojawiają się tutaj, także można pomiędzy nimi też się bez problemu przemieszczać. Kolejna rzecz to głębokość rynku i oczywiście nowe zlecenia. I tu jeżeli kliknęliśmy na parę akurat euro do dolara, to nie oznacza, że musimy zawierać zlecenie na tej parze, możemy ją tutaj po prostu dowolnie wybrać z listy tych dostępnych. Następnie wybieramy oczywiście wielkość pozycji, ewentualnie stop lossa, take profit, który sobie ustalamy. Możemy dać komentarz i wybieramy, czy wchodzimy po cenie rynkowej, która jest pokazana. Mamy cenę, po której wchodzimy, jeżeli chcemy sprzedawać, cenę kupna. Tu jest akurat zerowy spread, tak jak widzisz. Czy ma być to może zlecenie oczekujące, jeżeli tak, to jakiego typu, ale o tym w innym nagraniu. Wykres możemy też sobie jeszcze dodatkowo włączyć tutaj. Jeżeli mamy więcej tych par walutowych, damy sobie pokaż wszystko, to też mamy tutaj do wyboru. I klikając w dowolny instrument finansowy, otwiera nam się to domyślnie w nowym oknie. To tyle, jeżeli chodzi o to nagranie. Jeżeli było dla Ciebie pomocne, udało się Tobie dotrzeć do końca, zostaw proszę łapkę w górze i komentarz. Proszę również o subskrypcję kanału, a jeśli chcesz być powiadamiany o kolejnych nagraniach, naciśnij dzwonek obok suba. Do zobaczenia w kolejnym wideo.